Nasz powiat, oprócz tego, że jest chyba najbardziej zmilitaryzowanym powiatem w Polsce, to też jest liderem, jeśli chodzi o centra gospodarcze. Trzy specjalne strefy, trzy siedziby specjalnych stref ekonomicznych, czyli Gromadka, Bolesławiec i gmina Nowogrodziec-Wykroty. No to generuje jednak duży, duży obrót gospodarczy i myślę, że to ma bezpośredni wpływ na stopę bezrobocia. Ale to również, że jednostki wojskowe u nas funkcjonują, to też są potężni pracodawcy. Szpital powiatowy, który zatrudnia już blisko około 700 osób, to też jest duży pracodawca. No, tych elementów jest wiele, które spowodowały, że w wyniku rzeczywiście mamy trzeci najlepszy wynik w naszym województwie. Myślę, że nawet drugi, bo jeśli na pierwszej pozycji jest Wrocław, a na drugiej powiat wrocławski, który tak naprawdę to jest całość, tak? To jest jedna jednostka urbanizacji, to my mamy bardzo dobrą pozycję i mam nadzieję, że ten stan uda się utrzymać. Nawet jeśli rzeczywiście w gospodarce w najbliższym czasie byłoby jakieś tam spowolnienie, myślę, że to nie będzie miało aż takiego decydującego wpływu na stan gospodarki w naszym powiecie. Najważniejszą rzeczą w rozwoju gospodarczym i w inwestycjach prowadzonych to jest nie przeszkadzać. Wydaje mi się, że przez tyle lat historii budowy tej oferty inwestycyjnej powiatu, miasta i wszystkich gmin, no, wypracowane zostały takie mechanizmy, że ci inwestorzy mogą się czuć u nas, mimo tego, że jednak ten proces inwestycyjny jest obciążony różnymi obowiązkami administracyjnymi, że udaje się to sprawnie przeprowadzić. Zresztą no, sam fakt, wystarczy popatrzeć na te nasze tereny przemysłowe. One w zasadzie w większości są już wyczerpane, bo po prostu tam wszędzie powstały albo powstają zakłady.